Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam w Chrystusie Panu. Kochani drodzy bracia i siostry. W dzisiejszym, w tym chciałabym się podzielić z Wami po takim doświadczeniu, żeby nie warto walczyć na siłę. Powtarzam, na siłę, bo ludzie mogą was tak zrobić w konia, jak to się mówi, że będą sobie dobrze żyli, a wy, mimo tego, że chcecie dobrze, chcecie być dla nich, no żeby żyli w wierze, i tak będą mieli swoje zdanie. Dlatego chciałabym w tym filmiku zachęcić po raz kolejny, bo już chyba powtarzam się, abyście osiągnęli pokój serca w sobie samym. Abyście, Święty Paweł powiedział, czas jest krótki, więc należy naprawdę zadbać o to, co jest dla mnie najważniejsze w Chrystusie. I jeżeli ktoś nie chce, nie należy na siłę w niego walczyć i pomagać. Natomiast nawet Pan Jezus, kiedy rozesłał 12, Ewangelia Świętego Marka, żeby 7, następnie przywołał do siebie. Rozdział właśnie 6,7. Następnie przywołał do siebie 12 i zaczął rozsyłać ich po dwóch. Dał im też władzę nad duchami nieczystymi. Przykazał im, żeby nic z sobą nie brali na drogę, prócz laski, ani chleba, ani torby, ani pieniędzy w trzosie, ale idźcie obuci w sandały i nie wdziewajcie dwóch sukien. I mówił do nich, gdy do jakiego domu wejdziecie, zostańcie tam, aż stamtąd wyjdziecie. Jeśli W jakim miejscu was nie przyjmą, nie będą was słuchać, nie, przecinek, wychodząc stamtąd strząśnijcie proch z nóg waszych na świadectwo dla nich. Strząśnijcie proch, zostawcie świadectwo, idźcie dalej, nie walczcie, ponieważ przychodzicie najczęściej z waszym duchem, z Duchem Świętym. Wydaje mi się, że większość chrześcijan nie zawierza za bardzo Duchowi Świętemu. Doszło do mnie, że to są czasy, gdzie warto powierzać każde sprawy życia Duchowi Świętemu. Ale żeby Jemu powierzyć, to trzeba tak zaufać, żeby Duch Święty był swobodny, żeby mógł działać, a On działa, ale myślę, czego nie lubi Duch Święty? Kontroli, sprawdzania przede wszystkim Jego działania. Duch Święty działa wtedy, kiedy dasz Mu wolność. I myślę, że błędem jest, jeśli osoba całe życie się modli i zadręcza za jakąś osobę i nie widzi owoców nawrócenia kogoś. I zadręcza siebie samą, aż, jak to się mówi, do przelania krwi, takiego męczeństwa, że sama traci siły, już nie ma radości w życiu, nie wie, już czuje się tak wykończona. A dlaczego? Bo nie ufa Duchowi Świętemu. Pamiętaj, że Bóg jest Bogiem i On dobrze zna i czas, kiedy da łaskę nawrócenia tej osobie. Jeżeli Ciebie poślę do jednej osoby raz, drugi raz, Ty wracasz do siebie, modlisz się i naprawdę zawierzyłaś to Jemu, Duchowi Świętemu. Naprawdę wierz, Pan Jezus powiedział: wierz, a stanie się. Pan Jezus też dawał takie przykłady, czemu jesteście takiej małej wiary.
Wierz, a stanie się. Także tak naprawdę powinniśmy bardziej w dzisiejszym czasie nie wdawać się w takie relacje, kłótni, dyskutowania. To, bo ludzie na ogół sobie radzą, naprawdę sobie radzą i poradzą sobie, jeśli Pan Bóg zobaczy w tobie, że ty zajmiesz się sobą, swoim życiem, że będzie mógł w tobie odpoczywać, jak już mówiłam, w tyle łodzi. Stworzysz mu w swoim sercu tabernakulum, takie, żeby mógł w tobie odpoczywać. Bo mało jest dusz, naprawdę jest mało dusz, w którym Pan Bóg mógłby spokojnie odpocząć. On tego chce, aby znaleźć w tobie, wewnątrz ciepło. Ciepło serca, aby mógł odpoczywać. Jeśli to znajdzie, zobaczysz, że na zewnątrz ludzie sobie poradzą. A dzisiaj jest tak, że każdy chce na siłę zrobić za Boga, za Ducha Świętego. Po co? Po to, żeby pokazać, że ja jestem kimś, że to ja zrobiłem, że to ja i tylko ja. Choćby nie wiem co, ale jestem najlepszy, że to ja osiągnąłem ten szczyt. I to jest cierpienie Boga. Nie danie możliwości działania Duchowi Świętemu. I w tym filmiku bardzo, bardzo Was proszę, zastanówcie się, aby dać działaniu Duchowi Świętemu. Ale On musi mieć pełną swobodę, swobodę wolności i nie lubi sprawdzania, kontrolowania, czy jak działa, czy w ogóle działa, a takie kontrole najczęściej są u ludzi, że oddam mu, a za jakiś tydzień teraz nie odzywam się do kogoś, o, zadzwonię, sprawdzę, co u ciebie. Nie, nie na tym polega. Oddaj naprawdę i zostaw ciszę. Jeśli za kogoś się modlisz, osiągnij pokój w sobie, zajmij się sobą, bo też Bardzo ważne jest, żebyś ty zajęła się swoim zbawieniem. Też zastanowiła się, czy twoje życie jest w taki sposób poukładane, że może jak tego następnego dnia może cię już nie być i staniesz przed Bogiem. Czy będziesz w stanie tak stanąć, że będziesz mogła pójść wprost w ramiona do Niego. Tu trzeba też się nad sobą zastanowić i to nie jest wcale egoizm, tylko łaską, jeśli ja zaczynam też zastanawiać się, czy ja jestem na takim etapie, że dzisiaj, jeśli by przyszedł po mnie Pan Jezus, że stanęłabym przed Nim i czy godna byłabym pójść do Niego. Bardzo ważne to jest, bo tamtymi ludźmi, których się modlisz całe życie, Pan Bóg się zajmie i tak. On ich kocha i jeśli w swoim czasie zajmie się nimi, oni se poradzą. Jeśli nawet teraz nie dochodzi do nich, oddałaś ich na Eucharystii, to ufaj Duchowi Świętemu. Niech Duch Święty naprawdę działa. On chce działać, ale my nie możemy go, jak to się mówi, tak ściskać, że już teraz. Dajmy Duchowi Świętemu swobodę. Naprawdę, żeby On mógł naprawdę działać. I On działa. Nie zadręczajmy siebie. Stwórzmy Jemu, Jezusowi, tabernakulum w swoim sercu. Niech On poczuje ciepło was. Niech On będzie, niech On ma pokój tam, gdzie będzie odpoczywał. A zobacz, będzie mógł, Duch Święty pragnie działać, ale w wolności. A ja w ogóle czytam, Jezus mówi do ciebie, Sarah Young. I dzisiaj to jest też na luty.
5 luty. Szukaj mojego oblicza, a znajdziesz nie tylko moją obecność, ale też mój pokój. Jeśli chcesz go otrzymać, przestań sięgać po więcej i starać się wszystko kontrolować. Przyjmij postawę otwartą i ufną. Jedyne, po co możesz sięgnąć, nie raniąc swojej duszy, to moja dłoń. Poproś mojego ducha, który w tobie mieszka, aby uporządkował twój dzień i kontrolował twoje myśli, ponieważ zamysł ducha to życie i pokój. Możesz do woli cieszyć się mną i moim pokojem, podejmując codziennie tysiące właściwych decyzji. Dylemat, przed którym stajesz, najczęściej dotyczy wyboru między ufnością, zatroskaniem, powodów do zmartwień. Nie zabraknie ci nigdy, ale możesz postanowić, że będziesz mi ufał bez względu na okoliczności. Jestem twoim najpewniejszym ratunkiem. Ufaj mi, choćby poruszyła się ziemia. I tu jest odpowiedź. Choćby góry przeniosły się do mórz, to ty masz ufać i mieć pokój serca. I nie zadręczaj się. Naprawdę, niech Duch... Właśnie bardzo mi się podoba, jak co jakiś czas mi pisze w komentarzu ta pani Ania, niech Duch Święty prowadzi. Właśnie o to chodzi, że nie należy zmuszać na siłę od razu kogoś, że ktoś chce zobaczyć nawrócenie kogoś, czy gdzieś tam modlitwa, że mam gdzieś iść teraz, bo ktoś każe mi. Nie, niech Duch Święty prowadzi. Zostaw wolność i niech Duch Święty tą osobę prowadzi. Pamiętaj, że ty nie zmienisz świata ani kogoś na siłę. Zmienić możesz siebie, a przez siebie świat. Więc Jak jeden ksiądz powiedział w rekolekcjach właśnie, jedyną osobą, którą udało mi się nawrócić, to jestem ja sam. Więc myślę, że to są słowa dla każdego z nas. I warto się nad tym zastanowić, żeby ten pokój serca mieć i naprawdę zaufać tak Duchowi Świętemu i nie kontrolować. Przede wszystkim, bo chrześcijanie, przeważnie katolicy są tak, że lubią kontrolować, co u ciebie, a Duch Święty wieje, kiedy chce. On lubi mieć, kocha wolność. On działa wtedy, kiedy dajesz mu wolność. I z tym wam zostawiam. Proszę Cię, Duchu Święty, oświecaj umysły i daj tym, którzy nie mają pokoju, wejdź teraz w ich serca i daj im pokój, abyś mógł w nich odpoczywać, a na innych działać. Pamiętaj, że poradzą sobie ludzie. Nie zadręczaj się na siłę, żeby być nie wiadomo kim i co ja zrobiłem. Jeśli cię nie chcą, idź dalej. Strząśnij proch. Ewangelia Świętego Marka. A pokój pozostanie na tobie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Na koniec dam takie świadectwo. Otrzymałam jakiś czas temu obrazek. Koronka tu jest pokoju. Oczywiście tu jest 7 części, po 3 paciorki. Nie miałam takiego różańca. I bardzo ciekawe, że musiałam pojechać do Gietrzwałdu, usiąść w ławce i niby nie przypadek, ale po prostu w tej ławce, co usiadłam, na ławce została położona koronka pokoju. Nowa, tak jakby podarunek, taki pocałunek od Matki Bożej. Więc Tu miałam obrazek leżący, ale nie miałam koronki. Nie wiedziałam, jak się modlić. Więc opatrzność, to jest właśnie opatrzność Boża i cierpliwość. I pokój wam. Pamiętajcie, Pan Jezus jak pierwszy raz przyszedł po zmartwychwstaniu do uczniów, co powiedział? Pokój wam. Więc zadbaj o swój pokój, a zobaczysz, że będzie na zewnątrz. Nie wchodź, będziesz widzieć, będzie ci dobrze, bo będziesz w Bogu i nie będziesz widzieć, że jest coś źle. Będzie ci dobrze w Bogu. Czy to będzie tak, czy to będzie tak, ale ty będziesz w pokoju i tego ci wam życzę, naprawdę. Stwórz tabernakulum w swoim sercu, zobaczysz, że wszystkim Duch Święty się zajmie. I tak bardzo serdecznie Was pozdrawiam w Chrystusie Maryi. Niech Duch Święty, dajcie działanie Duchowi Świętemu. Amen.